Pani Irena Karol, pan Sławomir Wieczorek i pan Leszek Maruszewski. Po wysłuchaniu przygotowanego wiersza i prozy jurorzy zakwalifikowali 8 osób do eliminacji wojewódzkich. A byli to Piotr Fajerabend, Waldemar Chwałkowski, Marzena Krawczyk, Małgorzata Lotka, Beata Kamińska. W turnieju poezji śpiewanej zwyciężyła Ilona Geberowska, Katarzyna Wechterowicz i Róża Wójcik. I w Teatrze Jednego Widza Mirosław Olszewskich. My życzymy powodzenia w dalszych zmaganiach.
Ścianami domów buczał jak rój szerszeni, ścichł. Geralt stał nieruchomo z mieczem w opuszczonej ręce. Dziewczyna zbliżyła się na 10 kroków, zatrzymała. Zobaczył, że pod kaftanikiem ma kolczugę, krótką, ledwo zakrywającą biodra.
Co wtedy? Zapytała ostro. Podniósł głowę i spojrzał jej prosto w oczy. Milczał chwilę. Nic wtedy, rzekł. Będę żyć dalej. To jest właśnie najgorsze. To nie jest jeszcze to najgorsze, kiedy ma się 25 lat, powiedziała Agnieszka. Żachnął się. O czym to świadczy? Powiedział.
Zacząłem badać problem, czym żywi się psi lud. Nie jest to, jak wiadomo, bynajmniej proste pytanie. Zaprząta nas on od najdawniejszych czasów. Jest głównym przedmiotem naszych rozważań, niezliczone są obserwacje, doświadczenia i poglądy na tym polu. Wyrosła z tego nauka, której ogromny zakres przerasta zdolność pojmowania nie tylko pojedynczego uczonego, lecz wszystkich uczonych razem wziętych.
Rytm serca rozdrażniła mój żywy organizm. Rozkołysała zmysły. Odeszła. Jestem Julią na wysokim balkonie. Zawisła. Krzyczę: wróć! Wołam: wróć! Plamię przygryzione wargi barwą krwi. Nie wróciła. Miał być lepszy od zeszłych, nasz XX wiek. Już tego dowieść nie zdąży. Lata ma policzone. Krok chwiejny, oddech krótki.
Już zbyt wiele się stało, co się stać nie miało. Co miało nadejść? Nie nadeszło. Miało się mieć ku wiośnie i szczęściu między innymi. Strach miał opuścić góry doliny. Prawda szybciej od kłamstwa miała dobiegać do celu. Miało się kilka nieszczęść nie przydarzyć znów. Na przykład wojna i głód.
3, 4 i 5 marca bieżącego roku światowy koncern samochodowy Renault zorganizował w całej Polsce Dni Otwartych Drzwi. Przez ten czas mieszkańcy naszego miasta i nie tylko licznie odwiedzali autoryzowaną stację obsługi w Karpicku należącą do pana Michała Pacyny. Jest on oficjalnym przedstawicielem firmy Renault i poleca Państwu w roku obecnym sprzedaż samochodów w kontyngencie bezcłowym. Jeżeli skorzystają Państwo ze sprzedaży ratalnej, roczny koszt kredytu wyniesie tylko 18,42%. Raty rozłożyć można aż na 4 lata, a pierwsza wpłata to tylko 20% wartości. Polecamy wszystkie samochody marki Renault, na przykład nowoczesne Twingo, śliczne Clio prosto z raju, luksusową Lagunę, nieodłącznego przy interesach Renault Trafic lub fantastycznego Safran. Wszystkie samochody są ulgą dla środowiska, ponieważ posiadają trójdrożny katalizator spalin, a wyposażenie jest niezwykle bogate i bardzo urozmaicone. Do wyboru pięciobiegowa skrzynia biegów lub czterobiegowa automatyczna, układ kierowniczy ze wspomaganiem zależnym od prędkości, regulowana kolumna kierownicy, ABS-y, napinacze pasów, poduszka powietrzna dla kierowcy, centralny zamek ze zdalnym sterowaniem podczerwienią, lusterka z odmrażaniem, elektrycznie podnoszone szyby, regulacje położenia reflektorów i wysokości siedzenia kierowcy, światła przeciwmgielne, tylne zagłówki i blokada zapłonu. To tylko niektóre z zalet samochodu firmy Renault. Pamiętaj, Renault to pełnia życia.